Jest patologiczną sytuacją, że z jednej strony płacimy funkcjonariuszom, żołnierzom z całego kraju, żeby pilnowali wschodniej granicy i każdego tam próbuje, oni próbują zatrzymać, a z drugiej strony funkcjonariusze tych samych służb od zachodniej strony wwożą nam ich do kraju i rozwożą i podrzucają a to do D P S u, a to do domu dziecka, a to gdzieś tam, a to na stację benzynową, a to na dworzec, a to do noclegowni Caritasu.
Ale wie pan, co na ten temat dzisiaj mówił rzecznik rządu.
To jest skandal.
Pan minister Szłapka mówił, że dane dotyczące liczby readmisji w porównaniu z poprzednimi latami w sposób znaczący spadły.
Oni kłamią. Oni kłamią. Jest to wyrachowane kłamstwo ze strony ministra Szłapki.
Znaczy, y, y, naprawdę pan uważa, że minister, y, minister Szłapka kłamie?
Już tłumaczę, w jaki sposób. To jest tak zwane kłamanie prawdą. To znaczy fakty, które podaje minister Szłapka, są prawdziwe. Natomiast to, co on podaje, jest całkowicie obok tematu. Jest to, ja się dziwię, że państwo jako dziennikarze nie demaskujecie tego bardziej aktywnie. Zachęcam, żeby to robić. Ta, ta metoda jest już od kilku miesięcy stosowana przez ministra Siemoniaka. Oni to chyba w M S W wymyślili. Jest to typowe żonglowanie statystykami. Statystyka tak zwanych readmisji spadła, ponieważ Niemcy korzystają w tej chwili z innego trybu. Ja o tym poinformowałem w październiku dwudziestego czwartego roku po kontroli poselskiej na granicy w Centrum Koordynacji Służb Granicznych Bundespolizei Niemieckiej, Polskiej Straży Granicznej i Polskiej Policji. To się mieści w Świecku. Niemcy korzystają z trybu tak zwanego zawrócenia na granicy. Nie wysyłają żadnych papierów. Po prostu przywożą i mówią: tu jest granica, my tu teraz mamy kontrolę, to są ludzie, których my nie wpuściliśmy, idźcie na tamtą stronę.
Ale jaka jest skala tych zawróceń?
Nie wiemy, ponieważ rząd nie podaje do publicznej wiadomości informacji, natomiast ze strony niemieckiej e, wiemy, że to idzie w tysiące i ujawnił to Eurostat w postaci liczby nadawanych azyli, ponieważ ci ludzie wjeżdżając do Polski często wypełniają wnioski azylowe. I z azyli wynika, że w dwudziestym czwartym roku było to kilkanaście tysięcy na cały rok y, złożonych wniosków azylowych, a w tym roku przyspieszyło już dwukrotnie i mamy kilkanaście tysięcy przez pierwsze pół roku.
No dobrze, co by pan zrobił, gdyby pan odpowiadał za rządy? Gdyby pan był ministrem spraw wewnętrznych?
Natychmiast zamknąłbym granicę z Niemcami.
No i mamy deklarację pana ministra Szłapki.
Zamknąłbym...
Rzecznik powiedział, że jeżeli będzie taka potrzeba, będą wprowadzone dodatkowe kontrole.
No ale to jest granie głupca, no. To jest, to jest znów kłamanie w żywe oczy. Czyli oni, oni, ich narracja jest bardzo prosta. Wszystko jest okej, proszę nie patrzeć, proszę nie robić zdjęć, proszę się rozejść. A kto robi zdjęcia, ten rasista. No nie, nie dajmy się tak ogłupić. Mamy prawo być zaniepokojeni sytuacją w naszym kraju i nawet policja zaplątała się w co do sytuacji w Szczecinie w swoim własnym komunikacie, bo policja e, dała komunikat. Wszystko jest okej.
Żadna z tych osób nie popełniła wykroczenia ani przestępstwa.
E, Dowiedzieliśmy się, że oni są legalnie, jak przyjechała Straż Graniczna i zawieźliśmy ich do ośrodka, by im udzielić pomocy. No to przepraszam, jeżeli wszystko jest okej, to się kogoś nie zawozi do żadnego ośrodka, nie udziela mu pomocy, nie wzywa Straży Granicznej. Jeżeli wszystko jest okej, to każdy robi swoją robotę, a nie woła się Straż Graniczną, żeby się z kimś dogadać i sprawdzić, czy on jest legalnie. Jeżeli wszystko jest okej, to ktoś nie ma dokumentów wypełnionych po arabsku, tylko po polsku. No chyba tak powinno być w naszym państwie, czy nie?